Siemka kochani, witam was w dosyć nietypowym filmiku, a mianowicie jak to działa, edycja Zoo. A mianowicie, a mianowicie, teraz, teraz to jest moje nowe słówko, które będę męczyć, a mianowicie znajdujemy się w Afrykarium wrocławskim Zoo. I to nie będzie takie teraz zwykłe zwiedzanie tego zoo, tylko mamy takie trochę wejście od backstage'u. Będziemy mogli nakarmić pingwinki, e, uchatki i jeszcze inne tutaj są zaplanowane atrakcje dla nas. My przygotowujemy jedzonko dla kotików, tak?
Dla Jojo konkretnie.
Dla Jojo, e, czyli dla samiczki, tak?
Tak, dla samicy dorosłej.
I musimy jej dać, do rybki dać e, witaminki i sól. Się zdrowo odżywiała. E, więc pani kazała nam e, wziąć rybkę, odgiąć jej skrzele, ale nie, już nie będzie żadnych zbyt drastyczne materiały, ale e, kazała odgiąć tutaj skrzele i dać sól czy tam tabletkę pod spód.
Tak, to jest
Cała, cała filozofia.
Czyli mamy zero przecinek osiem ryb, tak? I teraz musimy doważyć do tego pół kilograma szprotek. Także musicie się tam dopchać do chłopaków. Siema chłopaki. Ciśniemy się do
Jak pan ocenia potencjał? Nadają się?
Nie są przerażeni, więc jest okej.
Okej. Zatrudniłby pan takich pracowników?
Następny, na, na okres próbny na pewno, potem zobaczymy.
Teraz jak już przygotowaliśmy jedzonko, dajemy je do chłodni i
czekają na swoją kolej na godzinę piętnastą na skarmienie.
Super, powtarzam wszystko to co pani, ale, ale udaję, że coś mówię. Przygotowaliśmy teraz jedzonko dla pingwinów.
Zrobiliśmy obiad.
Zrobiliśmy obiad dla pingwinów i e, kotików. I teraz idziemy je nakarmić.
Kotiki to są foki, prawda?
Nie wiem, <laughs> szczerze mówiąc, zaraz zaraz się przekonamy.
Czy kotiki
Nie.
A co to są kotiki?
Kotiki są uchatkami.
A no tak.
Uchatki właśnie są karmione, a przy okazji odbywa się też trening medyczny, żeby się tutaj nie zanudziły i również żeby sprawdzić, czy, czy, czy co, <laughs> czy dobrze się rozwijają.
Żeby się rozwijały, żeby się nie nudziły i umilały sobie dzień.
Żeby się rozwijały, tak. Kotiki aka uchatki już są nakarmione, teraz idziemy sobie jeszcze je pooglądać z dołu.
Tam są kotiki, a tu jest tofiki. Ha.
<laughs> Dobry żart, do, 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 dobrze, dziewięć dwa, do, dobry żart, dobry. Uchatki już zostały nakarmione, a teraz idziemy poznać e, Janusza. Janusz to jest pingwin.
Janusze.
Pi albo raczej ona, ona pingwin, ale Janusz się nazywa, też fajnie.
Kobieta pingwin. Pingwinka.
Rembol się boi, więc ja i Martyna wraz z nim e, e, tak, będziemy jeść z nim.
Będziecie jeść ze mną. Będziemy jeść karmę dla pingwinów, czyli ryby.
Jaką karmę? No ryby, no.
Ale ja...
No surową rybę, aż tak się boisz zjeść surowej ryby?
Ja nigdy nie lubiłem sushi i tak dalej, więc...
Ale sushi jest mega.
Jak duży kawałek?
Żeby tak grzbiet.
Od grzbietu chyba. No dobra, no ugryź, no.
Jak chcecie.
Dobra.
Ale na trzy cztery, wszyscy razem.
Trzy. Dwa, jeden. To jak taka niedogotowana ryba trochę. Jak sushi.
Kto je całą?
Wszyscy, ale bez oka.
Nie całą, tam są flaki. Ale nie jest zła. Dobra.
A myślałem, że myślałem, że ktoś będzie wymiotował.
Jakoś mi się udało.
Ale nie stój tak blisko, dobra?
Przepraszam.
<laughs> Bo tutaj czuć rybą, nie żartuję. A Mikołaj nie... Eee! Mikołaj jest niewzruszony w ogóle.
Po, w pomieszczeniu to
Okej, więc y, pojedliśmy sobie surową rybkę, nakarmiliśmy y, pingwinki i uchatki, a teraz idziemy do lemurów.
Rembolowi.
Tyle królów Julianów normalnie, tyle ich.
O!
No masz. Tutaj danie główne lemurków.
Patrzcie, jak woda
Kwiatki, orzeszki, kiwi. O! A o co tu chodzi? A co się dzieje? Hej! Ohoho. Co tam?
Spokojnie! Co to, co to jest za pośpiech?
Zjedź! Robimy challenge.
Co to jest za pośpiech?
Zjedz żarcie dla lemura.
O! Czekaj. Poczekaj.
Co mu dajesz? Rodzynki? Jak go karmisz fajnie.
Dowiedziałam się, że w całym zoo znajduje się około dwunastu tysięcy zwierząt, ale w tym zaliczają się też wszystkie rybki i inne takie.
Ja dodam ciekawostkę, że wrocławskie zoo jest największe w Polsce pod względem gatunków zwierząt.
Woohoo! Tyle informacji dzisiaj się dowiecie o zoo. Więc znajdujemy się teraz w fabryce wody, stąd ta woda jest rozporządzana, jeśli można tak powiedzieć. W razie jakiejś awarii lub czegoś są tutaj systemy awaryjne, tak żeby woda nadal była filtrowana, żeby wszystkie zwierzęta, nie wiem, nic im się nie stało. Raz na miesiąc jest tu organizowana taka fejkowa mini awaria, mini awaria, żeby sprawdzić, czy wszystko na pewno dobrze funkcjonuje, a raz do roku jest robiona już taka, taka jakby serio poważna awaria, że nie ma w ogóle żadnego dopływu prądu i jest sprawdzane, czy, czy ten system awaryjny działa. Czyli gdyby na przykład w Wrocławiu był jakiś, nie wiem, kataklizm albo coś, odpukać, ale gdyby serio po prostu nie było żadnego dopływu prądu, to te zwierzaki i tak są bezpieczne, ponieważ mają swój własny system, agregat i tyle. Więc idziemy teraz zobaczyć, jak to wygląda. Taka mała ciekawostka, że te wszystkie zbiorniki tutaj to no, jest pełno wody, a mianowicie tej wody jest tutaj piętnaście milionów litrów.
No zobaczymy.
Ale nie wiem, co powiedzieć.
Powiedz, że ty, tyle wiedzy, że nie jest...
Niestety nie jestem wam w stanie powiedzieć wszystkiego, czego się tam dowiedziałam. E, normalnie masakra, ale powiem wam to w takich prostych słowach. Generalnie, no, normalnie idziemy, zwiedzamy, oglądamy sobie zwierzątka, ale tak naprawdę całe serce tego afrykarium znajduje się właśnie tam. To tam e, jest filtrowane te piętnaście milionów litrów wody, a do tego, e, żeby zasolić tą wodę, żeby miała odpowiednie zasolenie, z tego co pamiętam, jest potrzebne sto czterdzieści e, ton soli. No masakra, więc generalnie Zwiedzać, zwiedzanie zwiedzaniem i oglądanie tych zwierzątek, ale serce afrykarium znajduje się dokładnie e, jedno piętro <laughs> niżej. Także e, takie normalne zwierzę, znaczy normalne jak normalne, na przykład słoń, lew i te sprawy, no to nie musisz pilnować tego, jakie one mają powietrze. Ale na przykład takie pingwiny, rybki, to wszystko, co mieszka w wodzie, musimy, musimy, muszą tutaj w afrykarium dopilnować, żeby miały odpowiednie, odpowiednie zasolenie, tam azot, yy, żelazo, to wszystko. Yy, więc generalnie trudniej jest się opiekować czymś, co teraz żyje w wodzie, tymi wszystkimi rybkami, niż na przykład takim lwem <laughs> albo hipopotamem.
O Jezu, prawie usunąłem.
Idziemy sobie zalanym tunelem.
Tak, ogólnie to szukamy słoni, ale przyszliśmy tutaj do rybek. Błądzimy teraz.
Jak się fajnie płynie brzuchem do góry.
Siema! <laughs> Jaka słodka! I to akurat są foki. Foki nie mają takich dłuży, długich tych, jak tam pan mówił, długich płetw.
Cześć, foko.
I one nie mają małżowin zewnętrznych, czyli tak w sumie nie mają uszu tak zewnętrznych, żeby zobaczyć. I tym się różnią od uchatek.
Jak się woła fokę?
Tak, Szumi, pięknie. Widzę, że umiesz się porozmawiać ich językiem. W końcu odnaleźliśmy kochane słoniki. Jaki słodziak. Ja mam wrażenie, że ja do każdego zwierzęcia tutaj w tym zoo mówię jaki słodziak. Bo każde zwierzątko jest tutaj słodkie. No patrz. No patrz.
On teraz tańczy.
<laughs> Więc nasza super wycieczka po zoo i kulisach zoo praktycznie dobiegła już końca. Mam nadzieję, że wam się podobało, czegoś się tutaj dowiedzieliście bądź nauczyliście. I w sumie to do następnego odcinka. Pa, pa kochani!